Służba rówieśnicza to jest, to jest taki program, który jest realizowany przez grupę najstarszych siemachowców, która się nazywa Progres. I ogólnie mówiąc, jest to, to służba rówieśnicza to jest działanie na rzecz drugiego człowieka, w głównej mierze młodego.
Ten ośrodek jest dla nas wszystkim. Pod blokami jest bardzo źle, bo nie można się po prostu z nikim bawić. No, nie jest złe otoczenie, a tutaj właśnie w Centrum Młodzieży Siemachy jest bardzo fajnie.
Samochód jest jednym z narzędzi, które, które mają nam pomagać w takiej pracy. Jedna z, z płaszczyzn służby rówieśniczej jest działalność streetworkerska i na przykład wyjeżdżamy na miasto i szukamy młodych ludzi, którzy czasami nie wiedzą, co z sobą zrobić w wolnym czasie.
W działalności streetworkerskiej jest to, że jesteśmy właśnie ludźmi młodymi. I ci ludzie młodzi, idąc do ludzi młodych, mają większe szanse powodzenia niż, niż gdyby przyszedł jakiś, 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 jakiś ksiądz czy jakiś człowiek, który, który by ich nauczał i, i, i kazał zmienić ich życie.
Na początku czułam takie jakieś, nie wiem, dziwne uczucie, że nie mam ochoty tu przebywać, ale później już powoli zaczęłam poznawać ludzi. Było pierwsze spotkanie, gdzie poznałam księdza Andrzeja Augustyńskiego i to moje pierwsze wrażenie było takie, że przy kościele jest ksiądz, to pewnie będziemy się modlić, no bo co można robić z księdzem. Ale później już pierwszy wyjazd, pierwsze takie z ludźmi kontakty były bardzo miłe i postanowiłam, że spróbuję jeszcze. No i jestem do tej pory, jestem już dwa lata i na razie nie mam, nie chcę zrezygnować i myślę, że będę tu tak długo, jak będę mogła.
Różni ludzie tu przychodzą. Z, z różnych, z różnych środowisk.
Z różnych szkół. Z różnych środowisk przede wszystkim.
Z różnego środowiska.
Ludzie na pewno, niektórzy z marginesu społecznego, jak to można tak nazwać. I tak, wszyscy ci, nasze subkultury też, ale, <laughs> ale myślę, że właśnie zostawiają te stare nawyki, te swoje towarzystwo, środowisko i chyba
Subkultury. No.
Zachowanie.
zmieniają się.
Ja często myślę Centrum Młodzieży u Siemachy. Nigdy sobie nie dodawałam ośrodek socjoterapii. Nigdy o tym nie myślałam. I na razie nie myślę, bo ja żyję Siemachą. Ja nie żyję ośrodkiem socjoterapii, tylko Siemachą.
Chyba wszyscy Siemachę nazywają drugim domem, chociaż niektórzy zdarzają się ludzie, którzy chyba uważają Siemachę jako pierwszy dom.
Domem, dom, do, domem drugim swoim.